Jedź, COVID. Jedź, jedź.
Dobra.
Dawaj, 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 bo auto jedzie, dawaj, dawaj.
Bercik policjanta się bawi.
Wolniej, wolniej.
No teraz ostatni może tracić zasięg, kurde.
A, Mikuś, będziesz na radiu.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ale one, on, one powinny dawać, że każdy po kolei przekazuje zasięg, nie?
Dawaj, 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 jedź.
No niby tak, nie? No. Rzadko nam mamy okazję aż tyle interkomów połączyć, kurwa.
To ja pierdolę, jaka kolumna. Trzecia kolumna.
No bez kitu kolumna, że ja pitolet.
Trzecia kolumna, kurwa.
Wolna. Ja pitole, ile kurwa kładów. O matko, ty.
Jak tam jakieś dziury większe będą, to mówcie, bo nikt nie widać.
Nie.
Skręcamy w prawo.
No tak.
Na światło.
Na światłach w prawo.
Na światła.
Kałuża! Ho,
No kurwa, jedna.
ho. <laughs> O, druga.
Uwaga, bo skręcamy. A na skręcie wszyscy kurzą.
Uwaga.
Zmieszczę się? Zmieszczę się?
No próbuj, próbuj, próbuj i nie udało się. <laughs> No.
Ja, ja się zmieszczę.
Czekaj, śliwa się zmieści. Jak się popieści, to się śliwa zmieści. Kurwa.
O, hamulców nie mam, kurwa.
Gazu, gazu.
Kurwa, to jest... Nie, słabe hamulce. Dobra, jedziemy.
No.
O, jakie krowy zdziwione.
No co się mączka patrzysz? Hej, dziewczyno. <laughs> Oh shit.
Załączyć już.
Da?
No. Cztery można. Taki trzeba wykombinować, tak, bo taki jest zjaździk.
My na końcu to już w ogóle do chuja będziemy mieli.
Żeby nie przerzuciło, no.
Alaj. Nie kłóć.
A.
Kurwa.
A, cyk, cyk, o właśnie. Porobili tutaj trochę.
Te pięćsetki to one są kurwa na takiej akcji najlepsze.
Bo lekkie, nie?
No jest tam.
Lekkie, wąziutkie, o.
Młody tu pajak cyknął, git majonez, kurwa, stary.
A spokojnie.
Nie ma, że to tamto. Konrad stary wyjadacz, kurwa. Jest i on, kurwa. Hups.
O tam. Tu, tu jest górka, kurwa, tylko kto nią.
Twój relokator wyszedł, lepiej wyszedł.
No, identycznie, tylko młody, młody chciał sobie te e, przezroczyste rurki założyć.
Aha. <laughs> Chciał.
I założył sobie przezroczystą rurkę, zrobiła mu się miękka i od razu po, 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 zrobiły się te, nie, powietrze.
No tak, tak, tak. Oh yeah.
Marek, Marek, uważaj, bo, bo kurwa będzie
Kurwa.
Dominik, tylko ty nie pokazuj.
bubel.
No dawaj Iza, tylko tak... A, Iza nie słyszy.
No, tak bardziej w tą stronę skręć.
Uważaj, uważaj, uważaj się robi.
Tutaj skręć w tą stronę koła.
Kurwa.
On przejedzie. Chyba Marek przejedzie.
Co Dominik pokazał?
Dawaj w prawo, dawaj blokadę.
Daj mi kur...
Włącz blokadę. Czekaj, włącz blokadę.
Jedyneczka. O, skręcaj bardziej, bardziej, bardziej skręć.
Włącz blokadę na przedni most.
I jedź. Nie? Git majonez, kurwa.
Dobra, my przyjedziemy później po ciebie, wujek.
Git majonez.
Tędy pojedzie też, nie?
Zobaczymy tylko, czy Marek tu się zmieści.
Nie ma, nie ma.
Zmieści się.
Dominik?
Straciliśmy, straciliśmy jednego zawodnika.
Okej, git majonez.
Wyłącz blokadę sobie.
Zmieścił się też.
Co to mi się kurwa włącza w tym?
Masz telefon?
Co?
Masz telefon?
Dawaj, dawaj.
No nie, ten, nie będę wyciągał.
O.
Dobra, cześć.
Dominik, my jedziemy dalej, nara.
Rozjeżdżone.
Na rano.
Krzysiek, chodź nagrasz tu coś.
<laughs> A co będzie nagrywał?
No chodź nagrasz niezłą akcję.
Czekaj.
Dawaj go na ciągarkę.
A gdzie jesteście?
A tu na wprost. Co się stało już? Dobra.
<laughs> O, żeż ty kurde.
Od razu kurwa koło.
Fajnie, ty, fajnie.
Czekaj, uważaj, ja troszeczkę cofnę.
Pamiętasz to, kurwa?
Słuchaj, uważaj, żeby ci się lina nie skończyła, ten co wciąga.
Czekaj, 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 czekaj.
Tutaj tego nie było, powiem ci.
Norbert, Norbert.
Dobra, podjedź, podjedź do przodu trochę.
Ole się przód, przód się ładnie zmaszlił, ty.
Czekaj, czekaj. Delikatnie gazu, delikatnie, delikatnie gazu, niech się koła kręcą.
Delikatnie.
Ale fajne sliki się zrobiły.
Dawaj, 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 dawaj.
Daj gazu, daj gazu, zejdź, zejdź składa i daj gazu.
Leciutko, leciutko, pyrkaj tylko.
A taki ładny był przed wyjazdem.
O kurwa. Koła wyprostuj.
Tak, jadę na torsor.
Oho. Co to było?
Lina przeskoczyła.
Przeskakił, przeskoczyła.
Dawaj, dawaj.
Dawaj.
Dobra, tylko mi go nie puść, bo pierdolę go samo wyciągać.
Co?
<laughs> No, bez kitu.
Nie działa mi wciągarka. Halo, coś się zjebało.
Nie, co nie?
Nie działa?
A weź wypuść. Wspominasz?
Jedź w prawo, dalej.
Ja wiem.
To co mnie wtedy wjeba.
No, no. Ta sama piaskownia, kurwa.
Czekaj. O.
Czekaj.
Dawaj, dawaj.
Jak ładnie rzuca.
Ale tutaj, tu fajnie się wtedy wjeżdżało na tą dużą, nie? A teraz nie
No ta.
Ty, zmienili tą górkę, co?
tak. Ale tu po tej stronie jeździliśmy, nie było problemu.
Nie, ale kurwa zagrodzili, patrz, tą dużą.
A no to dobra.
No.
A ja policzę, żeby...
Zagrodzili tą dużą, no.
No dobra, bo... Yy...
Ale uskok.
No, porobili tu, kurde.
To maneta, Karol, dobrze mu tam, kurwa. Ten piasek
Nie ma...
Nie, bo taka chopka jest przed tym.
taki luźny.
No jest.
Odjedź mu tam.
Uciekaj!
Będzie wjeżdżał? Nie, tam.
Będzie wjeżdżał!
A.
Czekaj, czekaj, bo on zjeżdża.
Czekaj, zjeżdżam.
Nie ma tego, nie ma komunikacji z nami.
Koma.
Fajnie, fajnie zjeżdża.
Jedziesz cichy pierwszy, tu w lewo?
W ogóle ten kład, ten kład w ogóle opony nie, nie wciskają w piasek.
No mogę pojechać. No.
Nie, zobaczymy, jak to wyjdzie.
Ogień idzie jak złe. Po wierzchu to opony jednak dobre są.
Uhuhu.
Poszedł.
Te kłady, kurwa. Ogień skopie.
Czekaj, czekaj, bo...
Cichy, to ty mówiłeś o tej górce, no teraz zjeżdżacie?
No dobra, jadę.
No dawaj, lajtowo.
Nie, tam jest ta druga.
Dawajcie.
No była kiedyś, nie?
Widzisz, Damian, mówiłem, że lepiej C F K będzie niż Honda. Nam
Uważaj tam na górze, bo stoją.
Jadę, jadę, jadę.
Tak, tak, tam jest dołek, <laughs> kurwa, tam się złapiecie na góry.
wchodzi bez problemu.
A tam po lewej całkiem podmyte, nie? Czy nie?
No, tam jest trochę podmyte.
Wejdź sobie tam.
Tam trochę podmyło, no. O, Mi Michał jak dupą kręci zawsze jak jeździ.
Bez opon idzie. A tu tań, tań, tań.
Tu, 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 tu. O, o.
Poszedł.
Kurwa, spociłem się za niego, kurwa.
Poszedł. Robercik?
Ogień!
Co? Bez problemu, widzisz, jak on wjechał.
Ale on tam cofa, kurwa.
O, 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 o!
<laughs> Jest, weź.
Nie, bo on tam stanie. <laughs>
Szybki tersik.
Szybki tesik. No, na, napęd na tył.
Dawaj, Dominik.
Machający pupą góra teraz. <laughs>
Ty to na ten, na H wjeżdżasz?
Ta, no ha.
Wjeżdżasz?
Jebana mać!
Poszła, nie?
Ale tam, ty, ale tam na górze podbiło mnie w powietrze, <laughs> kurwa. Tam na końcu uważaj na górze, bo jest taka mulda.
Czerwia dzwonił teraz, nie? Słyszysz, Cichy?
Co?
Czerwia dzwonił.
Że co?
I mówię, kurwa, mówię, dużo ludzi, ja mówię, no trzydzieści pięć ty wątpisz.
<laughs> Darek, kurwa, no.
Ktoś miał ognia, nie? Byśmy może coś zapalili. Czekaj, czekaj, ja odjadę może, ty. Czekaj. Słuchaj, to mi tył nas tu.
Czekaj, czekaj. O, ja też, ja też jadę tym, czekajcie.
Dobra.
Którym?
Uwaga, Michał, jadę do ciebie.
Cichy, jedziesz tym po lewej, bo tam jest
Dawaj razem.
Koło.
bardzo krótka góra. A nie, tu jest okej.
Taka koło.
Czekaj, stój, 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 stój.
Oh yeah.
Dobra, te, teraz możemy cofać tu.
Oh yeah.
Dobra.
Jedziemy do lasu?
Ta, do lasu, dawaj, do lasu.
Dobra, panowie, wjeżdżam prawym. Cichy po prawej wjeżdżam.
Ja zjeżdżam, ja zjeżdżam.
Czekaj.
A, kurwa.
Kurwa, koło za drzewo.
Mikuś, nie cofaj.
Ja stoję, stoję.
Ja tu Konrad czekaj, ja zjadę. Poczekaj. Oskar, przyjedź tutaj do mnie.
Co ty tu zrobisz?
Dobra.
Oj, co to akurat?
Koło tam za drzewo.
Zaraz
No.
Zjeżdżasz? Go Oskar najpierw nasuje i dobra. Oskar, jedziesz na dół.
Którędy?
Tu do wujka Konrada, daj ci słyszał.
Dacie sobie tam radę z tymi dzieciakami?
Konrad wstyd.
No.
Pomóc wam?
O, ci chyba nie.
Piasek jest chuj.
Czekaj, najpierw podłączę. Dobra, Oskar.
No, bez nikakich.
A teraz tu na dół, cyk, pyk.
Dobra. Pociągnij go trochę, Oskar. No i dobra, Oskar, to jest dobry Konrad jest. Ciągnij, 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 Oskar.
Tu ten os- ostatni cichy, to tam jakaś wyrwa jest na górze, ostatnim.
Tak, ciągnij, ciągnij.
Ja tam nie jadę ostatnim.
No nie wiem.
Spokojnie, teraz spokojnie, nie panikuj.
Tam uważaj na górze, jak ostatnim jedziesz.
Powolutku. Prostuj, prostuj kierownicę.
Tam. Dobra, Oskar.
Dobrze, dobrze, dobrze schodzisz, powoli.
A tu po prawej? A tam po prawej?
O, co tam stoi znowu?
Prawej?
Dobrze, dobrze, prosto kierownica i dawaj.
Ciągaj.
<laughs> Co to się stało się?
Tak, wyciąg, Oskar, z powrotem. Wyciąg, wyciąg.
Jak to w krzakach się?
Oj, co to się stało, Robercik?
No tak, bo my to chyba przy zjeździe, nie wiem właśnie jak to zrobili.
Nie, sypało i stanęło.
Tył zawijało.
Chyba to zostanę już do rana.
Rozpędzik, rozpędzik.
No złap. Gdzie tak?
No, no, poszedł.
Siłą, Oskar.
W los.
Wyciągnął.
No i ty wejść.
Oj, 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 nie podjedzie. Do tyłu.
Gdzieś złapało. Na razie.
Powolutku, nie panikuj.
Przecież ja nie panikuję.
Powolutku.
Przecież ja nie panikuję.
Zero paniki.
Da się, da się to objechać?
Nie, trzeba wjechać tutaj.
Nie.
Góry.
Bo chuj, bo chuj się pchałem.
Jedź, Oskar, ten.
No.
<laughs>
Nie ma miękkiej gry.
<laughs>
Masa wrogiem przyspieszenia. <laughs>
Masa wrogiem przyspieszenia.
Tak nie weźmie mnie do góry. Sam pod
Kurwa.
Cofaj.
Oj, Karol, tak ci się nie uda. Chyba, chociaż kurde, powiem ci.
Kręć, kręć!
Patrz, patrz, nie. I zabrakło. Ale delikatnie zabrakło.
A, ale wiesz co? Z miejsca na Elce pojechałem.
Weź, stój, stój!
No. A nie, Elka to nie. Proszę cię.
Ale nie miałem się gdzie tam.
Bez nikakich, no.
Nie miałem się gdzie rozpędzić, bo tu jest taka mulda, wiesz?
Kotu idzie. Gdzie, gdzie?
Nie podjedzie.
A co, na Elce jedziesz czy nie?
Dobra, jadę na H jeszcze raz.
Na Halinie jedziesz czy nie?
Za mało dupą tańczył.
A, a myślałem, że kurde na Elce, bo tak kurde jakoś opony nie wyrabiają.
Opony do dupy.
No. Pójdzie czy nie? Nie. Nie pójdzie.
Chuja. Dobra, szukam alternatywy.
No. No. No to żeś kurde Karol tutaj narobił ty.
To żeś, to żeś wymyślił.
W drugą stronę kierownicę
No.
Siadaj.
się zaraz obróci.
Chciał pójść kurde taką ścieżką nieobeznaną.
Puszcza.
Dupką nie zapomnij machać, bardzo ładnie. Lekki kład.
Przed nimi, przed nimi! Tylko przed nim hamulcem.
Ale no, tyle mu zabrakło.
Nawet nie pomogła.
Czekaj, ja tam do ciebie pójdę. Czekaj, czekaj.
Wjedziesz tutaj i od razu tutaj.
Jeszcze do przodu, Norbert. Albo dobra, tam w dziurę wiedź. Przyjedź do nas tutaj na górę.
Tak o, i od razu tam.
Nie.
Co tylko.
Ale popisuwa.
Ściągamy cię?
Nie ma górki na niego.
Ale tu kurwa jest, ja pierdolę.
Ściągnąć cię do góry, czy nie?
Michał, co ty robisz? Tu nie wolno parkować.
Ja tam podjadę?
Co?
Jak?
Podjadę tam?
A ja wiem.
Może go do góry wziąć.
Dobra. Dawaj wyciągarkę.
No co ty cofniesz?
O, nie pójdzie.
A.
Nie pójdzie.
<laughs> Ej. Oh yeah.
Dobra.
Tym tutaj?
Czekaj, to się...
Czekaj, jak to...
Tamtą.
Tak, jest.
Masz cztery na cztery?
Nie. Oj, chyba paseczek pierwszy raz poszedł.
Dobra. O kurwa. Przepraszam.
Daj trochę do tyłu.
Chciałem tak...
Dobra, dobra, podziękował.
Nie ma za...
Oni pojechali gdzieś już?
No.
Nie wiem.
Mikuś, jest górka, którą nie podjechał, także możesz próbować. Rzeczka, bo zarastała. Ja pitola. Pań. Tęczę robię. <laughs>
Kurwa, nie mam butów do takich tematów, kurwa.
Do rzeczki?
O, ładnie się przepłukał.
Jedź, Norbert.
Yeah.
Jedź, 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 jedź.
Leci. A, buty na górę, nogi do góry i heja ty. Więcej was mama nie miała, ty?
Jadę, jadę.
Gruzu nawysypywali tu. O kur... Ja. O kurde mole ty.
Zaskoczyło cię. Gdzie sandałów nie nalało, kurwa.
No, pociągnęło mnie kierowca W H. Ja pitole.
Niezły kurwa świeżak.
No, bez kitu.
O kurwa, ile wody.
Pa!
No, jest tu wody. Tu trochę zostało wody.
Jaki był czysty.
No, po co w tej rzece się było? Co za moc!
Kurwa, to jest wariat, chłopie.
Wuriatunciu, szpeniu, kurwa.
Mogę cię kurwa robić jak chcesz.
Dawaj, dawaj. Raz, dwa, trzy, no.
Czekaj, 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 czekaj.
A lecę. Czekaj. A nie, dobra, tędy jadę.
Raz, dwa, trzy. <laughs> O, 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 o.
Za szybko wystartowałem.
No, za szybko, za szybko.
Uwaga z prawej.
Ty, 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 ty.